Dzień dobry. Poniedziałek bardzo rano, jak dla mnie. 7.
7:30 i to jest rano.
Tak, trzeba szybciutko do wanny iść umyć głowę, zanim zaczniemy dzisiejszy dzień, bo wczoraj nie mogłam się doprosić o ciepłą wodę. Coś tam porobili od czasu do czasu. Ta woda jest, a czasami jest taka, jak to się mówi, jak umarłego dupa?
Tak.
Jak umarłego dupa. Cześć pani mamo, co słychać?
Rozdaję prezenty dzisiaj dla córeczki.
Ale dzisiaj nie ma imienin ani Mikołajek.
Nie szkodzi. Jeden prezent.
Uuu, uwielbiam je.
A drugi prezent. Trzeci prezent. Czwarty prezent. No dobra, nie wszystko.
No dawaj, dawaj.
A ile masz prezentów? Raz, dwa, trzy, cztery.
4.
A ja jeden. Dziękuję, bo to są podkolana.
Dziękuję bardzo. Bardzo lubię te skarpety. To są skarpety, które są najwygodniejszymi skarpetami świata. I są chyba z bardzo dobrego materiału, mi się wydaje.
Tak, i kupuje się gdzie? W sklepie?
Medycznym?
Tak. No.
Dobra, to co? Ja się idę szybko włosy przemyć.
I idziemy w rejs, bo dzisiaj obie, hurra, bez chłopów, bez pieska.
To nie jest piesek, to jest suczka.
Ale mówi się piesek.
A jemy wcześniej śniadanie?
No oczywiście, bez śniadania, co my bezdomne alkoholiczki, czy co?
To idziemy robić. Dobra, wyjaśnijmy sobie coś. Nie tylko bezdomne alkoholiczki nie jedzą śniadania. Jest kupa ludzi, Jest kupa ludzi, która nie może jeść śniadania, bo ze względu na to, że ich zatyka i rano w ogóle im nic nie wchodzi, no.
Ale one są biedne. Ale to muszą jeść.
Nie muszą.
Półka, muszą.
O nie, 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 nie.
Śniadanie jest
Nic, nie, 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 nie. Jeżeli nie wchodzi, to nie jemy na siłę. Kropka.
Jemy śniadanie.
Nie. Już mnie ręka boli.
Śniadanie to jest świętość.
Nie.
Jakie ono by nie było.
Nie.
Śniadanie jest świętość i jemy i popijamy czymś ciepłym.
Nie. Nie. Nie ma, Nie ma świętych posiłków.
Dziękuję. Kolacja. Kolacji możemy nie jeść.
Cóż my tu mamy? Mamy śniadanko z warzywek, z rybki, sera, jest trochę wędliny i pieczywo. A będzie Będzie biała kawusia.
Biała kawusia?
No dobra, życzcie nam smacznego.
I już sobie poszłam z panią mamą na zakupy. Nie pójdę, zapomniałam, że dzisiaj mam zebranie i to jedno za drugim, więc jestem przykuta do laptopa. Włosy umyte, cokolwiek zrobione, zupełnie inaczej wyglądają i inaczej wygląda buzia w odbiorze. Ja wiem, że moje włosy lubią zwykłe wysuszenie, bo tak naprawdę to jest przyjechanie suszarką po nich kilkanaście razy. I tadam! Całkiem spoko. Dobra. Praca mnie dopada. Naprawdę tęsknię za takimi czasami, gdy miałam tego czasu znacznie więcej dla siebie i mogłam po prostu trzymać kamerę w ręku i gadać, gadać, gadać. Na tygodniu jest to wybitnie ciężkie dla mnie, ponieważ milion rzeczy i milion osób chce coś ode mnie. Rzeczywistość mnie dojeżdża. Tak jest, ale damy radę. Damy radę. Orciu, kto jak nie ty? Masz dać radę. Musisz. Nie, teraz. I telefon wyżej i bardziej tak. O, tylko jeszcze wyżej. Pani mama kupiła mi sukienko swetr. Ile zapłaciłaś?
Nieważne.
No mów.
Nie.
Mów, bo ludzie są ciekawi. No ile?
15 zł.
No teraz mam na sobie...
Pokażemy dół, o właśnie tak.
Na razie mam spodnie na sobie, więc to nie wygląda dobrze, ale jakbym założyła rajstopki, to spoko, spoko.
Ale bardzo fajnie wygląda.
Ładne? Fajne?
Stań bokiem.
Nie, bo...
Nie, to tak odsuń się troszkę, bo chcę coś pokazać. O, takie piękne róże.
Aha. <laughs>
Takie piękne różyczki.
Wiesz co, nie, dzisiaj nie mam humoru do żartów.
Ja wiem, ja też nie, ja też nie.
Przed chwilą się dowiedziałyśmy, że nasza sąsiadka zmarła. I tak strasznie w łeb dostajemy. Informacja za informacją niedobrą.
I to zła.
I to naprawdę niefajne bardzo. I co tu powiedzieć? Nic nie powiemy, ale ja się dobrze z tym wszystkim nie czuję. Pomimo, że to nie dotyka mnie bezpośrednio, ale tu stawiamy kropkę.
Tak, nie ma. No właśnie, nagraj się tak. No, zrób takie miny, jakie do mnie robiłaś.
Lepiej robić miny, niż tak bardzo słowami bodzieć.
No, tak, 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 tak.
To powtórz to, powtórz.
Ale co powtórzyć?
To jak bardzo mnie łajałaś przed chwilą znowuż. I chodź tu bliżej. Odzi.
Bo co? Bo miny robiłaś, nie <laughs> brzydkie.
Nie brzydkie, owszem, ładne, ładne, wiem. Słuchajcie, siadamy. Z zeszytem, długopisami. I czym?
Pisakiem.
Nie wiedziałam, co to jest pisak, moi drodzy.
No, nie przyznaj się do tego.
No nie wiem, dla mnie to jest flamaster, no.
Nie, różni się.
To nawet, no.
Flamaster. Robimy spis, co robimy na Wigilię i na święta. A ktoś tu robi rozpierduchę dodatkowo. Wi, G, L, I, A. Jakbyście
A dobrze, a dlaczego mi zrobiłaś błąd, pisząc do Kamili? Wiesz, jak się pisze ciotka?
No, ciotka.
No ciotka, dobrze. A wiesz, kto to jest ciotka? Ja, dla Kamili.
Tak.
A wiesz, co to jest siotka?
To jest jeden z moich dużych mankamentów. S i C mylę. Tak się zdarza całe życie, tak miałam. To jest dysleksja.
A mi się zdaje, że to telefony.
Nie, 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 nie. Pamiętasz, jak napisałam słońce?
<laughs> Ja dużo rzeczy pamiętam, jak pisałaś.
Ja w miarę i tak wyszłam na ludzi. <laughs> Słuchajcie, to było bardzo niefajne.
No.
Ja miałam bardzo ogromne problemy i z czytaniem, i z pisaniem.
Z czytaniem chyba mniejsze niż z pisaniem.
Mamo, to mnie tak męczyło.
Dobrze, ale piszemy.
Co robimy na Wigilię?
Wigilię, karp.
Po jednym daniu, ty karpia, tak?
Karp. Pierogi.
Nie po jednym daniu, ja mówię pierogi. Pierogi.
Barszcz czerwony. Śledzie.
Cichaj no! Matka! Pierogi.
Sałatka śledziowa.
Zaraz ci dorysuję na czole coś. Nie. Cicho. Karp, pierogi. Barszcz czerwony faktycznie. Czerwony. I grzybowy.
Kapusta z grzybami. Śledzie.
Śledzie tak, kapusty z grzybami nie. No i już zobacz już, jak napisałam śledzie. Śledzie. Zlegzje.
Uszka z czerwonym barszczem. Uszka z grzybami. Uszka z grzybami.
A sałatka?
Sałatka śledziowa.
Nie. Zwykła. Nikt ci nie zje śledziowej.
Śledź pod pierzynką, którego nie umie robić, a jest jak ktoś umie, to jest przepyszny.
Nie.
Co nie?
Nie, mamo. Karpa, karpa, karpa.
Karpa, tak, karpa. Karpa, no karpa też zrobimy, nie martw się. O, karp ma taki dzióbek.
No dawaj, dawaj.
Karp, pierogi, barszcz czerwony, barszcz grzybowy, tak. Śledzie <clears throat> mogą być, uszka z grzybolem mogą być, sałatka może być. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, 10, 11, 12.
Pieczywo to się zalicza do dwunastki. Pisz pieczywo, to się zalicza do dwunastki.
No dobrze, no dobrze, niech ci będzie. To sól, pieprz też się zalicza do dwunastki.
Nie, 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 absolutnie nie.
Tak.
Święconki nie rób na Boże Narodzenie. <laughs> Ile masz jeszcze pozycji tam?
4.
Pizza.
Z karpiem.
Z karpiem, tak.
I sosem śmietanowo-koperkowym.
Nie, no poważnie. Co tam jeszcze możemy zrobić, żebyśmy zjadły?
To byłoby dobre. I coś takiego, żeby to można było jeść w czasie świąt, żeby to, wiesz, nawet jak zrobimy.
Ryba w garalecie. Ryba w garalecie.
A po grecku?
Ryba po grecku.
Bez grecku, dla Kuby.
Bez grecku. <laughs> Nie, bez ryby. Ryba po grecku, bez ryby.
Nie, Kuba zawsze w pracy jak zamawiał w MTU, jak była u nich ryba po grecku, to zamawiał rybę po grecku bez grecku. Czyli samego smażonego fileta w panierce.
No i co jeszcze możemy? Zupa grzybowa.
Jest.
Nie ma zupy grzybowej.
Barszcz grzybowy. Ale kompot wigilijny.
Ale to barszcz grzybowy, a zupa grzybowa to jest szalona różnica.
To na pewno będziesz robiła...
A na pewno będziesz robiła, co tam, barszcz grzybowy.
Tak, bo Kuba prosił. Kompot grzybowy.
<laughs> No, kompot grzybowy.
I serio, zaczęłam pisać grzybowy. Chodzi o wigilijny.
Co tam jeszcze? Ile masz jeszcze? Jedno.
Jedno.
Jajka w majonezie. Nie, nie. A chodź zrobimy paszteciki pieczone z grzybami w środku.
I tak będziesz robiła farsz, a ja mogę zrobić ci ciasto.
No.
To jest dobry pomysł. Bo to się i później zje.
No, no, no. No i dziękuję, mamy Wigilię.
Ewentualnie zamiast pasztecików mogą być krokieciki.
Ale
Które wszyscy kochamy.
mogą.
Do barszczu czerwonego nawet Kuba zje.
No, ale paszteciki też.
Ale wolę krokieciki.
No dobra.
Dobra, to Wigilię mamy z głowy. Czyli, moi drodzy, u nas karp, pierogi, dwa rodzaje barszcza, śledź, uszka z grzybolem, sałatka, ryba w galarecie, ryba po grecku bez grecku, kompot grzybowy, pasztecik, tudzież krokiecik i pieczywko.
No teraz święta piszemy.
To jeszcze masełko tutaj musiało być. Dobra, to lecimy. Pierwszy dzień świąt.
Pierwszy dzień świąt. Śpimy do godziny 11. Śniadanie przeskakujemy.
Proszę bardzo.
Idziemy na obiad.
Nie, będzie sałatka. Zrobimy sałatkę?
Na obiad?
Nie, ogólnie, na Wigilię.
Na Wigilię?
No.
No tam wczoraj chyba wpisałaś sałatkę.
No to tak, no to zrobimy więcej, tak żebym miała na śniadanie z tostami.
Ale śniadania nie ma, bo się śpi. No dobra, zjedz to śniadanie, <laughs> pozwolę ci. Nie wiem, co zrobimy na pierwszy dzień świąt. No rosół, jak wiem, że na pewno będziecie chcieli rosół od Mai Skóry.
To i kołtuny. Kołduny.
<laughs> Kutuny to...
No nie, dzisiaj mi nie wychodzi.
Słuchajcie. Karolina, jeśli wpadniesz na ten film, to jesteście wszyscy zjedzeni w pierwszy dzień świąt. Już nie będziecie się męczyć ze sobą.
Chyba się trochę czerwona zrobiłam. Uch, mój mózg dzisiaj tak pracuje na takich falach. No to kołduny.
Makaron do rosołu się mówi.
Mogłam powiedzieć pielmieni, nie byłoby pomyłki. Rosołek. Na drugie. Polędwiczki? Kotlety z polędwiczek.
Kotlety z polędwiczek.
Polędwicy plus ziemniak. Dla Kuby ogórek. A dla nas? Sałatka z kapusty kiszonej?
Surówka.
No.
Może być.
Kiszona. Dobra.
Na kolację.
Kto chce, ten, co kto chce, ten je.
To dokładnie tak. Jem na kolację wyjadania resztek.
Dojadamy. Kolacja. Dojadamy. Ja.
Drugi dzień świąt. Rosół zostaje z pierwszego.
Pomidorówka, mamo, pomidorówka. Żeby było, że się staramy.
Dobrze, może być pomidorówka. My tę pomidorówkę lubimy.
Ja piszę wszystko. Pomidorówka.
A może bym zrobiła taki kremik pomidorowy? Też lubimy. Na rosołku z pieczonymi pomidorkami.
Wolę ja tą pomidorkową zrobić.
Zmiksuję. Dobrze, pomidorowa. Ryż i makaron.
Z ryżem?
Chyba tak.
Ja też lubię z ryżem.
Nie, nie. Na drugie?
No drugie. Tu kotlety, tu kotlety. No z wami tak jest. No nic nie lubicie takiego...
Proponuję gołąbki w sosie grzybowym.
O nie, na święta gołąbków to ja nie będę robiła.
Dobrze.
Jestem za bogata, żebym taką biedę <laughs> jadła. Nie odbija mi dzisiaj. Normalnie już mi odbija.
Widzę. Od zmartwień i smutków znowuż.
Nie, po prostu chcę powiedzieć, że na gołąbki za dużo roboty jest. To jest na takie...
I musimy wykorzystać to mięso, które jest, bo teraz pomyślałam o kurczaku faszerowanym, ale...
Nie, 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 nie. Natomiast...
Jakie masz mięso?
A jakie sobie pani życzy teraz? Mogę...
Karkówkę.
Proszę bardzo.
Zmielimy i zrobimy kotlety mielone. Albo pulpety.
Nie, to kupimy, dlatego że mam takie, tak mi pani wybierała w Młodyniach karkóweczkę do pieczenia, że jej szkoda na mielone. Bo którejś niedzieli możemy sobie zrobić karkówkę pieczoną, bo zapatrzyłam się troszeczkę w mięso.
No to ja proponuję w inną mańkę. Może by zrobić tak pyzy z bułki, słuchaj, do tego gulasz i surówkę.
Wiesz co, obawiam się, że my byśmy zjadły, a chłopy będą mruczeć i za chwilę trzeba ich będzie karmić.
To jest ich problem.
Nie, nie, to nie jest tak, bo to jest... Nakarmić trzeba ich, <laughs> później co innego można ich pogonić, ale nakarmić trzeba, żeby był święty spokój.
No dobra. No ale jeżeli nie kotlety na kotlety, a masz schab, masz karkowy, masz polędwicę, no to co innego.
Wszystko mam. Właśnie tak myślę, co tu by, wiesz, odmienić trochę dla nas wszystkich. Nie te kotlety, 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 kotlety. Może coś nam wpadnie jeszcze do świąt, żeby zrobić...
Zrazy?
To Kuba nie będzie, wiesz, niezadowolony, bo on nie lubi.
Nie wiem, jak można nie lubić zrazików.
Zrazów. Ja też nie rozumiem, ale widocznie tak można.
No to co, kotlety ze schabowego, ze środkowego tym razem.
<laughs> Myślałam o drobiu jakimś, żeby upiec w tym, ale no te łódka, no to nie.
Skrzydełka w panierce.
A. Słuchaj, myśl troszkę o sobie, żeby się nie narobić, a chłopa nakarmić.
Spaghetti.
Dla ciebie i dla Kuby.
Dla Kuby też nie.
No to dla ciebie.
No dobra, czyli coś musi być sosem grzybowym.
Wiem.
Nerlusa.
Nie. Kluski śląskie,
Sos grzybowy.
sos grzybowy i pieczeń z karkóweczki ukrojona. Nie.
Ta pieczeń.
Ta pieczeń. To kotlet mielony obok.
Dziękuję.
I kluski śląskie muszą być.
Śląska. Sos.
Mamy tyle grzybków, po to żeśmy się tak męczyły.
Mielone. Jaka surówka? Ta sama co wczoraj?
Z kiszonej kapusty, bo taka do śląskich to by była taka ostrzejsza.
Ewentualnie z modrej. Albo zasmażona, albo co ta, no, buraki.
A jak, od kiedy wy lubicie buraki?
Zjemy.
Dobra, buraki. Dziękuję, mamy.
Wiesz co, ja ostatnio jadłam tak przepyszne buraki. To były w kostkę pokrojone z odrobiną octu.
Ale to surówkę jadłaś.
Nie, pieczone były.
Aha, a to ja nie... A może surówkę zróbmy z buraków?
I z kozim serem. Możemy zrobić surówkę.
No właśnie, i wtedy można kombinować przy tej surówce.
No dobra, w trzeci dzień świąt.
Każdy idzie do pracy.
No.
Koniec.
Koniec, to mamy. I starajmy się zrobić tak, żeby nie wydawać nie wiadomo jak dużo na te święta. I tak to będzie kosztowało około tysiaka.
Ale mięso mamy, Basia. Grzyby mamy.
To musimy kupić rybę. Musimy kupić śledzie.
No ale to... Ale tego niedużo, bo u nas rybę, śledzie.
Ty zrozumiałeś, co ja powiedziałam?
No i co? Co?
A śledzie to nie ryba?
Ryba, no tak, no ale mówiąc ryba...
A gdzie ty uciekasz? Bo cię już tu nie widać, a ty tam...
Bo mówiąc ryba, to jest karp.
Ryba po grecku, a śledź to zawsze się mówiło śledź. Wiadomo, że to jest ryba, ale niech mi ktoś powie, że idzie po rybę, a kupi śledzie. Na pewno nie. Idę po śledzie. I na pewno 99,9 z tych, co nas będzie oglądać, tak mówi, że nie idzie po rybę, tylko idzie po śledzie.
Dobra, zakwas na barszcz czerwony mamy, grzybową to mamy, tylko muszę kupić w butelce.
Ale co? Muszę...
Do barszczu grzybowego.
Aha.
Do paszczecików mamy. Kapusty kiszonej musimy dokupić.
Mamy.
Nie, bo to idzie na Wigilię do pracy.
A wiadro mamy?
Tak?
No.
Nie robimy zakupów świątecznych żadnych spożywczych. Dziękuję.
Ale żeśmy wydały. To nie jest tak, że my nie wydamy, bo już żeśmy wydały.
Ale no tylko pieczywo trzeba kupić. Wędliny i tak nie jemy, i tak nie jemy. Ja kupię ten chleb tostowy, bo...
No z tą wędliną to...
O, pan tata przyszedł.
O, już.
Bo mama idzie ogarnąć tatę, ja tylko dokończę myśl i kończę to wejście 17 minut. Ja nie wiem, muszę to jakoś potnę. Moją tradycją jest jedzenie tostów pierwszego dnia świąt.
I różami.
No to czas na otwieranko. Na krakowskim budyneczku. Gdzie jest piąteczka? Ciu, tak.
No i co?
Nie, o ciu. A jednak nie tu. Dwie ślepe baby. I dobra.
Wychodź, wychodź.
I co tu jest napisane? Bo ja zauważyłam, że tu są...
O, widzisz?
Bądź dla siebie wsparciem.
No, może to i mądre.
Powąchaj. Pokaż.
Pięknie.
Czyli Tea Light. Ten sam zapach co pierwszego i trzeciego.
Prawda? Jakby się powtarzały te
Czyli to są zapachy Tea Lighty, są tego samego zapachu. Okej. Natomiast przepięknie pachną te cuda. No, po zapaleniu zapach jest genialny.
pierniczek.
Pierniczek.
O, dobrze.
Ale super, naprawdę super. Jak włączyłam, to szkoda mi było wyłączać. No to co? Czas na kalendarz z herbatką. Niechaj będzie. Piąteczka jest tu. Liczę na zwykłą czarną. Malinowa może być. Spoko.
No, wyjmij się. Wiecie, jedną ręką to wcale nie jest takie proste zadanie. Opa, opa, opa. Jest! Sarah Williams, malinowa. Idziemy parzyć. Herbata się parzy z pomarańczami i goździkiem. Herbata malinowa wyjęta z kalendarza. Kubasek przygotowany. I chyba coś poczytam. Padło na Starą Słaboniową i z piekła duchy Joanny Łańcuckiej, wydawnictwa Oficynka. No dobra, książka kupiona końcem października, 31 października w Toruniu, w księgarni Hobbit. <laughs> Haha, jak dziś pamiętam, bo robiliśmy tam spotkanie autorskie Anety Jadowskiej i postanowiłam kupić sobie książkę jako pamiątkę i czas ją przeczytać. Już czas, już czas zmyć makijaż, a z wami się pożegnać. Idę się umyć, przygotować do snu. Zabieram ze sobą książkę, o której wam przed chwilą opowiadałam. Jest naprawdę dobrym kawałkiem literatury i mnie wprowadza w taki nostalgiczny nastrój słuchania dziadka i jego historii. Dziadek uwielbiał bajać i opowiadać historię, jak to diabły w lesie spotykał, lub jego znajomi, jak to diabły w lesie spotykali. A zatem Mordka mi się śmieje, że będę miała okazję odbyć tę przygodę ze starą Słaboniową. Dobra, życzcie mi dobrej lektury, ja wam już życzę dobranoc. Jutro dzień zawodowy zaczynam dopiero od 13, więc poranek spędzam poza domem. A wy razem ze mną.